W Gorilla Tagu był nowy update. I dzisiaj go testujemy. Więc bez przedłużania lecimy testować kosmetyki. Dotarliśmy już do sklepu. Idziemy testować kosmetyki. Klik, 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 klik. Dobra. Zebrałem już tutaj wszystkie kosmetyki. Będziemy testować. Pierwszy kosmetyk. Taki fajny misiu. Ale fajny to jest. Dobra. Kolejny kosmetyk. Balon. I jeszcze jeden kosmetyk. Mamy tutaj róże. Różne kolory. Dobra. Yy, jeszcze ten. Taki ładny. Różowawy. I czerwony. Dobra. Kolejny kosmetyk. O matko. Kolejny. Ej, jo, to, to jest fajny, fajny sweter. Jeszcze jeden. I jeszcze ten balonik. Bardzo fajny. Dobra, myślę, że to wszystko, co wam pokazałem dzisiaj w nowym sezonie. Nie wiem, czy można to nazwać sezonem. Evencie. Albo nie evencie. Yy, po prostu aktualizacji. Ocencie w komentarzach, jak wam się podobał od jednego do dziesięciu. Do zobaczenia.